To jest piękny teren i teraz normalnie tutaj jesteśmy, bo zaraz Państwu pokażemy normalnie w naszym ogrodzie, co tu się dzieje. To jest nasz ogród, a w tym ogrodzie jest bardzo dużo trzciny w niektórych miejscach, która jest też potrzebna, ta trzcina i właśnie tutaj chciałem pokazać pokrzywkę. Pokrzywa, proszę Państwa, gołymi ręcami zrywam. Nie patrzę, bo one mnie nie parzą, te pokrzywki. One są tutaj bardzo ładne. Zrywam je tutaj. Zaraz Państwu pokażę. One zrywam ręką, one mnie w ogóle nie parzą. Nic podobnego. O, proszę bardzo. To jest pokrzywka na soczek. Przybliżę się tutaj, żeby to Państwu pokazać. To jest na soczek. To wszystko, te grubsze kłącza oddzielamy i pozostaje nam zdrowiutka, zdrowiutka normalnie pokrzywka, która na soczek jest dobra. Nawet dodaję do jajecznicy z boczkiem i pieczarkami, która jest piękna w smaku. Do tego można odrobinkę ze dwa liścia dorzucić pieprzowej, normalnie, jak to się nazywa, pieprzowa, no zgadnijcie. <laughs> Pieprzowa, pieprzowa, aha, do tego dochodzi jeszcze papryczka. I tak, proszę Państwa, tu urywamy. Ona jest tak zdrowutka, tak soczysta, tak elegancko smakuje i witaminy wszystkie ma. Błędnik, co tylko. Witamina C przede wszystkim, witamina od A do B i PP i ma flunoidy, proszę Państwa. Proszę Państwa, jestem teraz w najniższym położeniu tego ogrodu i tutaj z tyłu mam olszę. Olsza normalnie jeszcze nie ruszyła, tak prawdę mówiąc. Jest ona tutaj właśnie bardzo potrzebna, bo ona tutaj nadaje charakter temu miejscu i jesteśmy w otoczeniu wszystkich teraz roślin, tylko tu jest bardzo sucho w tym roku i nie można tutaj nawet tego miejsca, dokładnie tu tylko jest ścieżka zdrowotna, zdrowotna, proszę Państwa, i dlatego tu ścieżką chodzimy. Tutaj jest nowe miejsce, tu wchodzę. Raz, dwa i trzy, cztery. Nie wiem, czy tam będę mógł wejść. O, ale zostawię to na później. Jestem tutaj między drzewami. Olszum. Olsza szara taka. Kora normalnie jest, widać, że to bardzo stare drzewo. Bardzo stare drzewo. I bardzo grubaśne. O, tutaj. I chcę teraz tu opuścić to miejsce, bo właśnie stąd wyszłem, ale chcę podkreślić, jak one wysoko. Ja pierniczę. Końca nie widać. Ja, ale piękne drzewo w moim ogrodzie.
No.
Teraz chcę tutaj pokazać takie drzewa, które rozrastają się w literce V. V, taka V-ka. I one najbardziej mnie te drzewa interesują. To jakby nogami do góry ktoś stał, na ręcach się opierając. I chcę Państwa o tych drzewach troszeczkę tutaj wspomnieć, bo normalnie one mnie wszędzie interesują. Takie drzewa nogami do góry, proszę Państwa. I teraz za chwilę pokażemy to miejsce, które jest w tym miejscu. Proszę bardzo. Proszę bardzo, tutaj jest to drzewo.
Tu od samej ziemi, właściwie od bagna, takie bagienko mamy, takie bagienko jest. I proszę Państwa, tutaj jest ta olsza, ale też bardzo gruba. I chcę pokazać Państwu, że tu jest bardzo pięknie, bo to takie tereny. Tutaj nie wchodzi nikt, to jest tak ochrona pod tym wszystkim, co tu jest, tymi drzewami. Ochraniamy to szczególnie. Tu nikt nie wchodzi, nieproszony gość tu nie wchodzi, a my tylko to pokazujemy, jak tu pięknie jest. Tu jest najpiękniejszy moment w tym, że proszę Państwa, takie drzewo to jest okaz całej przyrody w tym miejscu. I w tym miejscu tutaj jest dużo pokrzyw, skąd się pobiera te pokrzywki na soki, prawda? I jak pobieramy te soki, to one są z tego miejsca na tych minerałach, Państwo wiecie, nie? Co w poprzednich odcinkach mówiłem, to są te minerały. I one zdobywa się w ten sposób. Wszystkie inne rzeczy są nieatrakcyjne, a to jest sama atrakcja. Tu chcemy wszystko pokazać. I to w następnym odcinku.
I jak tam, panie Andrzeju, po tej wycieczce właśnie?
O tak, teraz po tej wycieczce to jest normalnie bardzo jestem skoncentrowany na energii, bo ona we mnie jest. Jeżeli się tą podróż odbędzie, to każdemu trochę lepiej będzie. <laughs> No i tak na pewno <laughs> mówię tak.
Na pewno? Dużo tam trzcin było, tak?
Bo, no dużo cieni, troszeczkę tak.
Trzcina cukrowa.
A trzcina cukrowa tak jest. Ona tam normalnie z tego dawniej to robili dachy na mieszkaniach. Tam gdzie wszystko się zbierała, cała rodzinka, to wtedy oni mieli nakrycia słomiane, tak mówili, ale najwięcej używano trzciny, właśnie tej, co my tam oglądali. Tę gęstwinę tam się ścinało zimą, gdy był lód, wtedy ścinali, wiązali w takie snopeczki i te snopeczki przewozili jeżeli ktoś miał tam kucyka czy coś, to na tym kucyku przewoził takie obarowane, związane z jednej i z drugiej strony te snopeczki, bo ten kucyk taki był mały, to tam troszeczkę więcej mógł też tych snopków zabrać, a tak by się męczył, nosiłby W swoich rękach, to by bardzo długo trwało na ten dom. I on musiał trochę przyspieszyć, to tego koniczka, takiego, tego cukuła, jak to się mówi, miał i te cukuły, kurczę, hodował. W tym, normalnie między tym one tam miały tą pokrzywkę, bardzo zdrowe były, bardzo wojownicze też były. Te plemiona i szczepy takie, jak tu mówię, dawniej. I to wszystko się już normalnie teraz skończyło, ale wracamy czasem z myślami do dawniejszych stron, do tamtejszych tam, mówię, tych okoliczności. Tak naprawdę ta trzcina zawsze była do czegoś potrzebna, bo niby tym impregnaty robili naturalne, barwniki naturalne. I wtedy normalnie to wszystko było ładnie, pięknie, na dachach się wiązało różnymi powrózkami i nawet robiło się ze skór takie paski, wiązali to pięknie. Dzisiaj tego już nie ma, nikt nie widzi tych dawniejszych. O, co ja teraz widzę, gołąbki przyleciały, dwa, pewnie.
Panie Andrzeju, panie Andrzeju, proszę herbatkę.
O, dziękuję ślicznie, napiję się. To z róży ta herbatka, ja pierniczę, z tej, co my ususzyli, jasna dupka, ale to ona ma smak.
Czego?
Normalnie, jakby teraz świeżo zerwana. Piękny smak. No coś pięknego. Dla Państwa zdrowie.
Panie Andrzeju, herbata wypita, tak?
Herbatka wypita. No, dla zdrowia to jest dobrze. Bardzo dobrze, mówię wam. Pijcie herbatkę w środku dnia, kiedy słońca jest promieni dużo. Wtedy normalnie i słońce poprawi zdrowie, i herbatka poprawi zdrowie, i w sumie będzie dla nas to korzystne.
Panie Andrzeju, pan zachęca w ogóle widzów do oglądania?
No tak, bardzo zachęcam, żeby obejrzeć te cuda natury, bo tylko te cuda natury u nas można obejrzeć. Najciekawiej chcę to pokazać, żeby atrakcją stało się.
No dobrze, to dziękuję, panie Andrzeju. Z wycieczki naszej. Pamiętajcie, oglądajcie.
Do góry ekranu, tak, panie Andrzeju?
W górnej części ekranu pokaże się ikonka, która zachęci Was do oglądania wstecz tych filmików.
Tak. O. No to do zobaczenia, panie Andrzeju.
O, dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego na cały czas.